Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który mam nadzieję dla mnie samej będzie dobrą zabawą, bo dziś wyciągnęłam wszystkie moje perfumy o dość odległych datach premier i będę się z Wami zastanawiać, czy te perfumy już są passé, czy można je nazwać perfumami vintage'owymi, czy jednak mimo wszystko, mimo odległych dat powstania, nadal są to perfumy modne, akuratne, które na przykład spotykałabym na ulicach, które ciągle są w trendach, a zatem dzisiaj zrobię Wam taki mój osobisty, prywatny ranking moich perfum. Wy też oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy te zapachy, które dzisiaj będę omawiała, rozpatrujecie jako perfumy retro, jako perfumy troszeczkę passé, czy jednak mimo wszystko zauważacie, że one nadal są modne, nadal są spotykane na ulicach. Dajcie znać, wypowiedzcie się również w temacie i żeby nie przedłużać, zaczynam już dzisiejszy film. I chciałabym rozpocząć ten film od zapachu, który miał najbardziej odległą premierę, jeśli chodzi o czasoprzestrzeń, który mam w swojej kolekcji. Jest to klasyczna piątka od marki Chanel. Zapach ten w tym roku obchodził swoje setne urodziny, a zatem jest to leciwy staruszek. Oczywiście nie w dzisiejszych formułach. Wiadomo, że te formuły przez bardzo, bardzo wiele lat istnienia zapachu na rynku bardzo mocno się zmieniały, więc dzisiejsza piątka zupełnie nie przypomina tej vintage'owej piątki. Jeśli chodzi o sam zapach, czy on dzisiaj trąci myszką, czy on się postarzał? Myślę, że niestety tak. Myślę, że te perfumy są jak najbardziej passé i sama marka Chanel pewnie zorientowała się, że to nie jest już zapach dzisiejszy, że to nie jest zapach modny. Dlatego też marka zaczęła produkować inne edycje tego zapachu, na przykład Eau Premiere czy edycję L'Eau, żeby troszeczkę tę klasyczną piątkę odmłodzić. Odmłodziła też klasyka, odmłodziła wodę toaletową, odmłodziła wodę perfumowaną, bo dzisiejsze formuły piątki już nie są takie vintage'owe, odjęto im wiele takich bardzo trudnych i nie dzisiejszych składników i można powiedzieć, że te perfumy są teraz właściwie wspomnieniem tego, co było przed laty, tego, co istniało w marce przed laty. Więc tak, no niestety dla mnie zapach passé, aczkolwiek żebyście mnie nie zrozumieli źle, wszystkie zapachy, które Wam dzisiaj tutaj będę pokazywać, to są zapachy, które uwielbiam. Więc dla mnie osobiście nie są to perfumy passé. Natomiast staram się Wam o nich opowiedzieć z punktu widzenia osoby, która wącha ulicę, która czuje pewne zapachy na ulicy, czy te perfumy nadal są modne, czy już może niekoniecznie. I kolejne perfumy, tym razem perfumy z lat 80., również od marki Chanel. Jest to Coco w edycji wody toaletowej. Ja powiem szczerze, nie wiem, kiedy powstała woda toaletowa. Wiem, że woda perfumowana miała premierę w roku 84, a zatem podejrzewam, że woda toaletowa powstała w nieodległym czasie od wody perfumowanej. I czy to jest zapach passé? Muszę Wam powiedzieć, że dla mnie absolutnie nie. Dla mnie to są totalnie eleganckie, współczesne perfumy, aczkolwiek nie wyobrażam sobie tych perfum na wyjątkowo młodej kobiecie, bo one mają pewnego rodzaju szykowność, pewnego rodzaju grację, która do takiej młodej, szaleńczej, rozradowanej duszy tak może nie do końca mi pasuje, natomiast jak ktoś lubi, jak ktoś ma taką osobowość, którą podkreśla ten zapach, to jak najbardziej również w wieku nastoletnim można go używać. Natomiast tak, uważam, że te perfumy się nie postarzały, te perfumy nadal są eleganckie, nie odstraszają nikogo. Nie spotkałam naprawdę osoby, która by o tych perfumach wyraziła opinię, że to jest jakiś vintage, więc jak najbardziej Coco w edycji wody toaletowej uważam ciągle za zapach modny. A teraz przed Wami dwie kompozycje, które miały swoje premiery w roku 87 i będą to te dwie kompozycje, czyli Joop Femme oraz Lou Lou od marki Cacharel. I czy one są passé, czy są nadal modne? Myślę niestety, mimo mojej sympatii do obu z tych kompozycji, że niestety moda na nie już minęła. Nie każdemu te zapachy pasują, ja je bardzo lubię, ja je noszę i ja czuję, że one do mnie pasują, natomiast ostatnio przekonałam się, że nie z każdą osobą te perfumy mi grają. Otóż, co do Lou Lou Cacharel. Pewnego wakacyjnego dnia, to było mniej więcej miesiąc, półtora miesiąca temu, był to na pewno lipiec. Szłam na przystanek o poranku za dziewczyną, która prawdopodobnie również podobnie jak ja jechała do pracy. I ta dziewczyna ciągnęła za sobą ogromny taki mięsisty zapach Lou Lou Cacharel. Oczywiście z jednej strony mnie to bardzo ucieszyło, uśmiechnęłam się pod nosem, bo miło, że młode osoby doceniają taką klasykę. Natomiast dziewczyna była drobniutka, niziutka, bardzo szczuplutka. Była to blondynka z włosami mniej więcej do pasa. I powiem Wam, że ten zapach mi kompletnie nie grał w tej sytuacji z tą osobą. Raz, że był poranek, więc było wiadomo, że ona użyła tych perfum do pracy. Dwa, że było lato, a trzy, że jej taka anielska bardzo, taki anielski bardzo wizerunek, te blond włosy, ta filigranowość, ta bardzo drobna sylwetka, ta dziewczęca uroda, bo ona miała bardzo duże oczy, zupełnie mi do tego zapachu nie pasowały, więc no, poczułam taki mały zgrzyt, choć zapach sam w sobie jest przepiękny i oczywiście wodziłam za dziewczyną nosem. Więc może gdyby go użyła w innej sytuacji, na wieczór, na letni wieczór, to tak, ale do pracy, do takiej osoby zupełnie mi ten zapach nie pasował. Aczkolwiek powiedziałam, że oba te zapachy trącą myszką, są vintage'owe, a jednak okazuje się, że wyczułam jeden z tych zapachów na młodej osobie, więc może się nie znam, może moda wraca. Dajcie znać, co Wy sądzicie na ten temat, a ja tymczasem przejdę do następnej kompozycji. I kolejne perfumy z lat 80., które miały premierę w latach 80. i które znajdują się w mojej kolekcji, to oczywiście Roma od marki Laura Biagiotti, która powstała w roku 88.
Co do tego zapachu, ja myślę, że on się nie postarzał ani o jotę. Wąchając nowe formulacje Romy, ja nie wyczuwam kompletnie żadnej retrokonotacji w tym zapachu. Jest to zapach totalnie współczesny, totalnie akuratny, cały czas bardzo, bardzo, bardzo włoski, bardzo elegancki. Zdecydowanie perfumy, które nie znają czasu ani okazji, które swobodnie można nosić do pracy, na spacery, a nawet i na jakieś wyjścia wieczorne na kolację. W okresie lata zdecydowanie perfumy nadal współczesne i znam bardzo, bardzo wiele osób, które mają mniej lat niż ja i uwielbiają Romę. I ostatni zapach z mojej kolekcji, który zamknie lata 80., to Samsara od marki Guerlain. Są to perfumy, które jak wiecie po prostu uwielbiam. Jest to taki typowy europejski orient, czyli to nie są perfumy o takim bliskowschodnim sznycie, o takim arabskim sznycie, nie, bynajmniej jest to bardzo taki ładny, pluszowy, irysowy, sandałowy europejski orient. I czy te perfumy się postarzały? W moim mniemaniu nie. W moim mniemaniu są to cały czas perfumy dla eleganckiej pani, aczkolwiek pani, no pani, nie dziewczyny. To nie są, myślę, perfumy, które by doceniły młode osoby. To nie są też perfumy, które czuję od młodych osób. Natomiast zdarzyło mi się parę razy tak, że w sklepie stałam w kolejce za jakąś panią, która używała Samsary, chociaż mam wrażenie, że dużo młodszego rocznika i powiem Wam szczerze, że był to zapach pasujący do tej osoby. Więc tak, moim zdaniem nadal zapach współczesny. On nie trąci tak bardzo myszką, aczkolwiek nie myślę, żeby młode kobiety chciały po niego sięgać. Zresztą na młodych kobietach go nigdy nie czuję, ale ja go po prostu uwielbiam. I jesteśmy już w latach 90. i jeśli chodzi o perfumy z mojej kolekcji, które powstały właśnie w tym czasie, to zdecydowanie jest to Classique w edycji wody perfumowanej, który powstał w roku 92. Rok później powstała jego młodsza siostra, czyli Classique w edycji wody toaletowej. I gdybym miała porównywać te dwa zapachy, to muszę powiedzieć, że woda toaletowa bardziej trąci myszką, aniżeli woda perfumowana. Mam wrażenie, że mimo tego, że woda perfumowana jest jednak edycją starszą, to jest ona bardziej uwspółcześniona poprzez tony słodyczy, poprzez tony rumu, niż ta wersja, która powstała w roku 93, która zawiera więcej takiej mydlaności i takiego vintage'owego ylang ylang połączonego z kwiatem pomarańczy. A zatem jeśli chodzi o zestawienie tych dwóch klasyków nomen omen od marki Jean Paul Gaultier, to myślę, że edycja wody perfumowanej się zupełnie nie zestarzała. Jest to nadal przepiękny, sexy zapach. Natomiast woda toaletowa jest tylko dla odważnych, dla kobiet z taką dość barwną i silną osobowością, aczkolwiek to jest cały czas przepiękny i bardzo kobiecy zapach.
I w roku 92 powstał kolejny zapach, który mam w swojej kolekcji, a mianowicie sławny, słynny, sławetny, jak zwał, tak zwał, Angel od marki Thierry Mugler. I dla mnie, powiem Wam szczerze, te perfumy nie postarzały się ani o jotę. To jest zapach nadal tak w trendach, nadal tak adekwatny, akuratny do tego, co się lansuje na obecnym rynku olfaktorycznym, że absolutnie ten zapach nie postarzał się nawet o rok. On kiedy powstał, był zapachem wykraczającym poza własną epokę. To były perfumy bardzo niecodzienne, których ludzie się bali zaraz po ich premierze. I teraz dopiero widać, dlaczego ludzie się bali, dlaczego to był zapach u początków swojego powstania niemodny, bo moda na zapachy gourmand przyszła dopiero w XXI wieku, a ten zapach właśnie w tę kategorię perfum gourmand się doskonale wpisuje. A zatem dla mnie Angel nie postarzał się nawet o rok. Są to perfumy, które dość często ciągle czuję od otoczenia i są to perfumy notabene bardzo, ale to bardzo lubiane przez młode kobiety. I kolejny zapach, którego data powstania to lata 90., a mam go w swojej kolekcji, to tym razem będzie kompozycja z roku 1993 i jest to Sunflowers od marki Elizabeth Arden. I czy ten zapach się postarzał? Powiem na początek, że moim zdaniem chyba nie. Chyba nie, dlatego że ja go bardzo często czuję na ulicach. Czuję go zarówno od nieco młodszych kobiet, jak i od kobiet troszkę bardziej nobliwszych wiekiem, więc myślę, że te perfumy cały czas są modne, akuratne. No zresztą ich cena jest też taka, że wiele osób sobie może na nie pozwolić, stąd też pewnie dość duża popularność tego zapachu. Chociaż tutaj Wam muszę powiedzieć anegdotę, że ja pierwszą butelkę tych perfum miałam mniej więcej w roku 2006, 2007 i jakoś tak, to był ten czasookres. I dla mnie wtedy te perfumy były bardzo retro i ja się ich pozbyłam, komuś je po prostu za uśmiech oddałam, już nie pamiętam nawet komu, czy mamie, czy komuś innemu. Natomiast dla mnie wtedy te perfumy trąciły myszką, ale ja wtedy z kolei byłam na bardzo dużej fali, po pierwsze Angela, po drugie Euforii. Więc przy takiej euforii czy przy takim Angelu to rzeczywiście Sunflowers wydaje się vintage'em. I jeśli zestawiamy te kompozycje ze sobą, to tak ten zapach wówczas ma retrowy dźwięk, więc pewnie jeszcze wtedy nie byłam na noszenie takich perfum gotowa. Aczkolwiek jak dziś rozpatruję je z mojego teraźniejszego punktu widzenia, to one mi nie pachną retro. Ale może też dlatego, że ja mam tyle retro zapachów w swojej kolekcji, że po prostu mój nos się do takich woni przyzwyczaił. One mnie w żaden sposób nie odstraszają, ale no nie, dla mnie to nie jest zapach retro. On jest bardzo soczysty, bardzo owocowy, więc może dlatego nie ma takiej mocno retro konotacji. Dla mnie na przykład Escape Calvina Kleina, który jest troszkę podobnym zapachem, ma mega vintage'ową konotację i Escape nie jestem w stanie nosić. Natomiast Sunflowers jak najbardziej.
I kolejny zapach powstały w latach 90. z mojej kolekcji to Hypnotic Poison, którego premiera przypadła na rok 98. I czy to jest zapach retro? Moi drodzy, absolutnie, zupełnie nie. Ten zapach nie postarzał się znowu, tak jak w przypadku Angela, nawet o rok. Jest to cały czas zapach bardzo współczesny, bardzo w trendach, który wyprzedził swoją epokę. Myślę, że teraz dzisiejsze kobiety właśnie lubią tego typu zapachy bardziej, aniżeli lubiły je w czasach powstania Hypnotic Poison, bo to jest zapach narkotycznie słodki, z pewnego rodzaju kokosowością, śliwkowością, z delikatnym kadzidłem. Zdecydowanie zapach wytworny, wieczorowy, bardzo zmysłowy i absolutnie w moim mniemaniu zapach ciągle akuratny, aktualny i ciągle bardzo modny. I kolejny zapach, zapach zamykający lata 90. w mojej kolekcji, to z kolei perfumy od marki Gucci, jest to Rush i jest to zapach, którego premiera przypadła na rok 99. I czy ten zapach trąci myszką, czy jest nadal akuratny i nadal modny? Ja myślę, że to są perfumy, które się nie zestarzały zupełnie. To są perfumy, które ja czuję w otoczeniu cały czas, może nie tak często jak kiedyś, ale od czasu do czasu zdarza mi się spotkać osobę, która używa Gucci Rush, a zatem widać, że to są perfumy, które nadal mają swoich fanów, nadal mają jakąś tam sprzedaż, więc myślę, że zapach zasadniczo się nie postarzał, choć tak jak mówię, czuję go zdecydowanie rzadziej niż czułam go kiedyś. Czy formuła jest trącąca myszką? Też myślę, że nie. Jest to zapach ciągle taki imprezowy, ciągle taki zmysłowy, ciągle kobiecy, chociaż na pewno troszeczkę bardziej klasycznie i troszeczkę fajniej skomponowany niż wiele współczesnych zapachów, więc może nie dla każdego być takim zapachem trendy. Ale myślę, że spokojnie i dla młodej osoby, i dla osoby troszkę starszej, absolutnie Gucci Rush to jest zapach super na imprezę, więc moim zdaniem osobistym te perfumy absolutnie się nie postarzały. I teraz przechodzimy do roku 2001. W roku 2001 powstały te dwie kompozycje, czyli Coco Mademoiselle w edycji wody perfumowanej. Ja akurat nie mam wody perfumowanej, mam tylko edycję Intense, ale po prostu sobie wyobraźcie, że to jest woda perfumowana. Oraz Fragile w edycji wody toaletowej od marki Jean Paul Gaultier. I czy te kompozycje trącą myszką? Absolutnie, jeśli chodzi o Coco Mademoiselle, nie. To jest zapach ciągle spotykany na ulicach, ciągle modny, ciągle trendy. To są perfumy, które absolutnie się nie starzeją. Perfumy cały czas bardzo kunsztowne, bardzo eleganckie, chociaż w dzisiejszych czasach już niestety o tak słabych parametrach, że coraz rzadziej je możemy wyczuć. Ale to nie z tego względu, że je mniej osób nosi, tylko po prostu one już nie projektują i nie ciągną za sobą takiego ogona jak niegdyś. Jeśli chodzi o Fragile, to Fragile jest zapachem troszeczkę bardziej trącącym myszką.
To jest śliczny białokwiatowiec, którego ja do dzisiaj używam i którego do dzisiaj uwielbiam, ale dzisiejsze wydania białych kwiatów w perfumach są zupełnie inne i rzeczywiście bardzo różne od wydania tych białych kwiatów w Fragile. Zatem ten zapach dla wielu osób może być zapachem, który trąci myszką. Dla mnie absolutnie nie. Dla mnie jest to zapach elegancki na co dzień, właśnie dla takiej pani w okolicach, powiedziałabym, 40 roku życia. Są to perfumy idealnie skrojone właśnie na jakieś przedstawienia do teatru, na jakieś przedstawienia w operze, na przykład do pracy, ale tego rodzaju zapachów ja już nie spotykam na ulicy, więc niestety ku mojej rozpaczy muszę go wrzucić na półkę, niestety passé. I teraz przejdźmy do roku 2003. W roku 2003 powstała pierwotna formuła perfum od marki Clinique o nazwie Happy Heart. Te perfumy zostały troszeczkę zliftingowane, troszkę odświeżone i wyszły ponownie w roku 2012. Natomiast moim zdaniem, bo ja kojarzę tą starszą formułę Clinique Happy, ta nowa formuła nie różni się tak bardzo zasadniczo od tej starej formuły, ku mojej rozpaczy, bo się bardzo zawiodłam, kupując ten zapach. A to dlaczego? Dlatego, że w tych perfumach wyczuwa się ogórki, a ogórki są tak bardzo passé, że uwierzcie mi, że ja nie czułam w żadnych nowoczesnych, współczesnych perfumach ogórka. To jest woń, przynajmniej dla mnie osobiście, troszeczkę taka irytująca i nie do zniesienia. Ja na przykład nie lubię perfum ogórkowych i rzeczywiście te wonie ogórkowe kojarzę z czasami, kiedy byłam bardzo młodą kobietą i rzeczywiście wówczas na rynku triumfowały takie perfumy świeże, ogórkowe, było ich po prostu wszędzie dookoła pełno. Więc ja ten model perfum ogórkowych kojarzę z perfumami, na które moda już przeminęła. Natomiast pewnie są fani ogórka i nie wykluczam takiej opcji. Natomiast niestety dla mnie trend ogórkowy jest totalnie passé i moim zdaniem te perfumy już kompletnie nie pasują do współczesnych wymagań i trendów. I kolejne dwie kompozycje, które chciałabym Wam przedstawić w dzisiejszym filmie, to notabene też są perfumy powstałe w roku 2003 i są to te dwa zapachy, czyli Ciel od marki Amouage oraz Fashion Avenue od marki Bond No. 9. I czy w tych perfumach czuć, że perfumy te powstały 21 lat temu? Powiem szczerze, że troszkę tak. Nie czuć oczywiście jakiejś takiej bardzo mocno retro konotacji, jak w Lou Lou marki Cacharel, czy w Joop Femme, czy w klasycznej piątce od marki Chanel. Natomiast czuć, że nie są to perfumy, które miały premierę w nieodległym czasie. Dlaczego? Jeśli chodzi o Fashion Avenue, to w tych perfumach wykorzystano takie nuty, których raczej nie lubi współczesne perfumiarstwo, które są troszeczkę w odwrocie. I z racji tego, że rzadko czujemy te nuty we współczesnych perfumach, możemy domniemywać, że to jest kompozycja nieco starsza, aczkolwiek moim zdaniem ona nie ma jakiegoś typowego takiego wydźwięku retro. Jeśli natomiast chodzi o Ciel od marki Amouage, To tutaj w tej kompozycji dla mnie przede wszystkim retro jest jej otwarcie, bo w otwarciu czujemy buchnięcie takich białych kwiatów, które są podane w sposób taki troszeczkę passé, troszeczkę demodé, troszeczkę niemodny. Natomiast jak kompozycja się rozwija, to absolutnie ten retro pierwiastek, ta retro konotacja w niej ginie, więc potem można by nawet domniemywać, że to jest zapach troszeczkę bardziej współczesny, aniżeli powstały 21 lat temu. A zatem czy te kompozycje są passé, czy nadal są aktualne? Ja myślę, że obie spokojnie można nosić. Można je nosić nawet w dość dużych skupiskach ludzi, w dość ciasnych pomieszczeniach i raczej tymi perfumami nikogo nie przestraszycie. I na koniec najmłodsze staruszki z mojej kolekcji, czyli perfumy, które miały swoją premierę w roku 2004. Obie te kompozycje w tym roku obchodzą swoje dwudziestolecie. Jest to po pierwsze Crystal Noir od marki Versace, po drugie Pure Poison od marki Dior. I jeśli chodzi o Crystal Noir, ja mam wrażenie, że te perfumy nie postarzały się nawet o jotę. To są perfumy, które cały czas spotyka się na ulicach, to są perfumy, które są cały czas chętnie kupowane. To są perfumy, które moim zdaniem też wyprzedziły swoją epokę i absolutnie jest to nadal zapach modny, seksowny, często spotykany, chętnie kupowany, więc dla mnie są to perfumy, które absolutnie bezpiecznie może kupić nawet bardzo młoda kobieta. Co do Pure Poison, to myślę, że one jednak troszkę się postarzały, bo ja tych perfum nie spotykam na ulicach, aczkolwiek Dior tak strasznie osłabił parametry Pure Poison, że w tym momencie jest to bardziej mgiełka zapachowa, aniżeli woda perfumowana. No to powiem Wam, że jak na obecne dzisiejsze parametry, nawet nie wiedziałam, że to jest woda perfumowana, byłam całe życie przekonana, że to jest woda toaletowa. No to jak na dzisiejsze parametry to nie jest woda perfumowana, tylko mgiełka zapachowa, która trwa półtorej godziny do dwóch. I dlatego może się Pure Poison już na ulicach nie czuje, może nadal jest lubiany, może nadal jest modny, chociaż myślę, że ten sposób podania białych kwiatów w perfumach trąci troszeczkę myszką w porównaniu z takim L'Interdit, z takim Gucci Bloom, gdzie rzeczywiście w tych kompozycjach te białe kwiaty zostały podane w sposób kompletnie inny. Więc może właśnie przez to, że te perfumy są teraz tak nietrwałe, tak bardzo słabo projektujące, a może przez to, że jednak te białe kwiaty są podane na taki trochę mało nowoczesny sposób, tych perfum nie spotykam zupełnie na ulicach, choć ja osobiście ciągle bardzo, bardzo lubię. I byłoby to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film z najstarszymi zapachami, premierowo oczywiście, rocznikami premier, jakie mam w swojej kolekcji. Dajcie znać, czy Wy macie w swoich kolekcjach perfumy z lat, nie wiem, 50., 60., 70., czy uważacie, że one nadal są trendy, nadal są modne, czy jednak już się trochę postarzały. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu, za to, że jesteście ze mną na kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem. Pa, pa!